Osiemnaste urodziny chóru Familia, zakończenie sezonu w Parku Słupna, teatr czy premiery filmowe. Witam serdecznie Państwa w nowym odcinku Nie przegap. Posłuchajcie, co nowego będzie się działo w ostatni już weekend października w Mysłowicach. Magdalena Warchoł, zapraszam. Już w najbliższy piątek chór Familia zaprasza na występ z okazji osiemnastolecia ich działalności. Koncert wraz z gośćmi odbędzie się w kultowym Kinoteatrze Znicz na Brzezince. Jubileuszowy jesienny występ Familii już w piątek, dwudziestego ósmego października o godzinie osiemnastej. Serdecznie zapraszamy na drugie zawody z cyklu dwudziestej pierwszej edycji Młodzieżowych Biegów Przełajowych, które odbędą się dwudziestego dziewiątego października w Parku Słupna. Przypominamy, że uczestnicy, którzy w trakcie biegowych rywalizacji uzyskają największą liczbę punktów za zajęte miejsca, mają szansę zdobyć wspaniałe trofeum Puchar Dyrektora Mosir Mysłowice. Start rywalizacji godzina dziesiąta. Jak ostatni weekend października to oczywiście Halloween. Halloween z klasykami. Zapraszamy na zakończenie sezonu w Parku Słupna w sobotę od godziny siedemnastej. Tego dnia będą na Was czekać liczne atrakcje, dobre jedzenie, upiorna muzyka oraz klasyczne samochody. Dla najlepiej przebranych konkurs z nagrodami. trzydziestego października. Zapraszamy na spektakl Prywatna Klinika w wykonaniu Teatru Plejada. Prywatna Klinika to inteligentna i bardzo śmieszna farsa. Historia rozwódki mieszkającej w eleganckim mieszkaniu, która rozwiązuje problemy finansowe dzięki wsparciu dwóch żonatych dżentelmenów i perfekcyjnie zorganizowanego kalendarza. Zapraszamy w niedzielę do Moku na Brzezince na godzinę dziewiętnastą. Zobaczmy, co nowego w Go Kino. Egzorcyzmy siostry Ann. Przerażająca historia młodej zakonnicy, pierwszej w historii kobiety, której Kościół katolicki zezwolił na wykonanie obrzędu egzorcyzmu.
Let's descend into the mouth of hell, shall we?
We've been waiting for you.
Halloween Finał, film, który kończy serię kultowych horrorów. Główny bohater po raz ostatni staje do walki z wcieleniem zła. Tylko jedno z nich przeżyje.
Maybe the only way he can die is if I die too. It all ends now.
Pamiętajcie, że możecie obejrzeć jakikolwiek wybrany przez siebie film w Go Kino. Napiszcie pod programem, który film i dlaczego właśnie ten, a do wygrania jest podwójne zaproszenie do Go Kina. Dziękuję bardzo i do zobaczenia za tydzień.